Często jest tak, że patrzymy na naszą sąsiadkę, koleżankę, znajomą, kogoś z rodziny i zastanawiamy się, dlaczego jej się wiedzie tak dobrze, ma swoje życie poukładane, jest szczęśliwa, a w naszym życiu nic się nie wiedzie. Nie możemy znaleźć partnera, nie możemy ułożyć sobie życia. No niby pracujemy, mamy świetną pracę, ale jesteśmy bardzo samotni i bardzo nieszczęśliwi. Często tak się zdarza, że albo my jesteśmy obciążeni klątwą, że ktoś nas przeklął, albo na przykład jest na nas założona klątwa pokoleniowa. Różni się klątwa nabyta od klątwy pokoleniowej. I na przykład najgorsza jest klątwa pokoleniowa, z pokolenia na pokolenie, która przechodzi i która na przykład była na naszych dziadkach czy pradziadkach, nikt jej nie zdjął, później przeszła na naszych rodziców, a później na nas. To wtedy to jest tak jak kula śnieżna, ona się rozpędza, rozkręca i zbiera ogromne żniwo, a już właśnie jeśli przechodzi na wnuki, to już jest naprawdę nabiera ogromnej siły. I na różnych płaszczyznach naszego życia może wyrządzić nam krzywdę. Wtedy przyjrzyjmy się, jak wygląda nasze życie i zastanówmy się, czy przypadkiem to nie jest tak, że może mamy na sobie klątwę, jeśli nie pokoleniową, to nabytą, bo nabyta klątwa to jest ta, którą nabywamy w tym życiu, w którym się rodzimy. Często też jesteśmy w stanie sobie przypomnieć takie sytuacje, że na przykład z sąsiadką, z sąsiadem się pokłóciliśmy, z koleżanką, z kolegą, z byłym mężczyzną, z partnerem byłym, z byłym mężem, byłą żoną, która nas przeklinała i mówiła, czy mówił, że nie ułożymy sobie życia, albo że nic w naszym życiu nie będzie tak, jakbyśmy chcieli. To jest właśnie klątwa, bo klątwa wypowiedziana w słowach, ale pod wpływem emocji jest bardzo silną klątwą i potrafi zrujnować nam całe nasze życie. Także jeśli zastanawiacie się, dlaczego wasze życie to jest pasmo nieszczęść, to być może jest to spowodowane klątwą.